No i kochani, konstrukcja wygląda w ten sposób.
No i kochani, konstrukcja wygląda w ten sposób. Nie jest to konstrukcja, która ma tu przetrwać y, lata i sezony wielkie. Ma mi wytrzymać ten sezon. Mam nadzieję, że wytrzyma, że mimo tego, że jest to zrobione z bardzo byle jakiego materiału, to uda mi się trzymać w tym co? A oczywiście pod tym pomidory. Ma to być tylko taka wiatka, zadaszenie, yy, przykryte tylko agrowłókniną białą, taką letnią, żeby bezpośrednie deszcze nie lały mi się na pomidory, co ma yy, sprawić, że jednak te pomidory będą miały ciut cieplej, ciut cieplej, może ciut suszej w przypadku jakichś tam ulew. Na dzisiaj też na popołudnie zapowiadana jest ulewa, co troszeczkę mnie przeraża, bo chciałam dzisiaj posadzić i pomidory, i papryki. No i będę musiała to już zrobić, bo mamy już dwudziesty piąty maj, więc chciał, nie chciał, to już jest chyba ta pora, żeby jednak wysadzić te rośliny do gruntu.
Nie mogę ich też po prostu trzymać w nieskończoność w doniczkach. Mam jedną sztukę na parapecie, która już kwitnie, więc niech sobie kwitnie, ja jej stamtąd nie wynoszę, bo nawet za bardzo nie mam gdzie. A na zewnątrz po prostu też nie mam takich warunków, żeby ją wnosić i wynosić, więc na razie zostanie tam, gdzie jest. Tam też ma przewiew, bo okno jest teraz jest ciepło, więc okna mam południowe, wysokie, dwumetrowe, więc spokojnie słońce ma pod dostatkiem. Natomiast te, które trzymam w foliaku, jedne na drugich, można powiedzieć prawie, że no już najwyższa pora, żeby tutaj wsadzić. Dlaczego zrobiłam tą konstrukcję teraz, a nie w momencie, kiedy będę wysadzać, na przykład wysadziłabym pomidory i dopiero stawiałabym taką wiatę? No ano dlatego, że tak jak widać, zrobiłam tam niezłe pobojowisko. Więc gdyby mi tam rosło kilka nawet pomidorów, a jakieś podejrzewam, że sześć, może osiem się tam zmieści, no to miałabym już problem. Już miałabym problem z tym, że po prostu bym je deptała. Więc nie chciałam tego robić wcześniej. No nic, teraz powolutku zabieram się za znoszenie tych wszystkich pomidorów z foliaka, sprawdzeniu, gdzie które jakie posadzę. No i biorę się za sadzenie. I oto i moje rozsady. Oczywiście jak zawsze rozsad jest dużo więcej niż miejsca, gdzie mogę je posadzić. Po tej stronie, tu bliżej, będą na pewno papryki, tam dalej będą pomidory. Nie jestem w stanie określić, ile tych pomidorów uda mi się tu zmieścić. Mam nadzieję, że dość dużo. Aczkolwiek, jak zawsze, pomidorów i rozsad mam zawsze zbyt dużo. Także część na pewno pójdzie jeszcze do oddania. Z tego, co słyszałam po ostatniej nawałnicy, paru osobom wszystkie krzaki uległy praktycznie zniszczeniu, więc jak ktoś będzie chciał, to na pewno oddam. No i biorę się za sadzenie. Tak jak widać, niektóre są rozsady są całkiem, całkiem piękne, duże, ładne, aż za duże, a niektóre są takie mi-, mikre. Te mikre z racji tego, że były bardzo późno siane, dopiero dwudziestego ósmego marca. Natomiast tamte siałam, y, końcem lutego. Także jest między nimi miesiąc różnicy. Mam nadzieję, że nadgonią. Pomidory za to rosną bardzo różnie, w zależności od tego, jaka to odmiana. Niektóre już widać, że są bardzo mizerne i te zapewne pójdą w odpad.
No bo z jakiegoś powodu, no coś im dolega. Nie jestem w sta-, w stanie stwierdzić co, być może je przelałam, a być może po prostu nasiona były do niczego. Bo niektóre, jak widać, krzaki całkiem okazałe. No dobra, dość tego gadania, trzeba się brać za sadzenie. Kochani, także nie będę Was zanudzała z sadzeniem tego, bo film miałby bardzo dużo, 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 dużo minut, a nikomu się nie chce oglądać przynudzania, jak sadzę raczej. Tak mi się przynajmniej wydaje. W każdym bądź razie posadziłam od brzegu y, paprykę spiczastą oraz paprykę malutką. Te takie y, mini papryczki. Natomiast dalej mam rządek y, papryki chili. Teoretycznie chili powinna być y, sadzona w tunelu. Ja spróbuję uprawiać ją na zewnątrz z prostej przyczyny, że jednak w tunelu mam zbyt mało miejsca. W zeszłym roku paprykę, którą sadziłam w tunelu, w ogóle się nie udała, była brzydka, byle jaka i... To znaczy była, bo nie powiem, że nie, nawet mi się podobała, ale jak zobaczyłam porównanie z tym, co mi urosło na gruncie, a z tym, co urosło w folii, no to jednak na gruncie była dużo ładniejsza.
Oczywiście, jeśli trzeba będzie i temperatury będą spadać w nocy poniżej dziesięciu stopni, no to będę musiała paprykę okrywać. Zresztą tak samo i pomidory. Mam nadzieję, że już takich temperatur mieć nie będziemy. Jednak na Pomorzu Zachodnim już powinno zaraz zaczynać się praktycznie za miesiąc lat, pełnia lata, a tu co? Okaże się. Dzisiaj teoretycznie od godziny czternastej ma padać, także mam jeszcze dwadzieścia dziewięć minut na posadzenie tego zagona. I zobaczymy, co to będzie. Uda się, czy się nie uda, czy zaczęło padać, czy nie. Na pewno dam Wam znać, jak mi poszło. No i kochani, tak to wygląda. Chodziłam, chodziłam, liczyłam, liczyłam i zobaczcie, jak to wygląda. I mamy tak. Betalux, Zyskę, Pikador, Aviso, Atol, Malinowy Bosman. Dalej mamy, co my tam mamy? Betalux czy Babinicz? Ojej. Pikador. Tak. Pikador i jako ostatnie faworyt. A jeszcze Aviso jest tu. Dobra. I Babinicz. I teraz tylko tak. Na ile to było możliwe, Babinicz, gdy rósł, gdy zaczął kiełkować, był bardzo ładną, krępą roślinką, naprawdę taką fajną roślinką. Natomiast teraz jest to najgorsza rozsada, jaką mam. Nie wiem dlaczego tak się stało. Za to, jeżeli chodzi o Betaluxa, Zyskę, faworyta, nawet Atola, nawet malinowy smaczek, jest to bardzo, bardzo ładny, ładna rozsada. Przeszkadzają mi tu troszeczkę. No, także tak to wygląda. Biorę się za sadzenie i biegnę gotować obiad. Chmury, co prawda, zobaczcie. Zaczyna się chmurzyć. Słońca nie widać za chmurami. Ale tam, spójrzcie, piękne, błękitne niebo bez praktycznie chmur. Także jeszcze nie wiem, czy to będzie padać, czy nie, ale, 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 ale trzeba się szykować, że może jednak padać.
No i kochani, skończyłam. Udało się. Posadzone. Roślinki rosną. Doniczki, które widać takie wkopane trochę na pół leżąco. To są moje znaczniki, jaka to jest odmiana pomidorów. Nie chce mi się już dzisiaj opisywać ich i przyczepiać tasiemki, ale najprawdopodobniej zrobię te tasiemki. Jak widać, na razie pogoda się nie sprawdza i chyba dzisiaj jednak padać nie będzie, a jeśli będzie, to dopiero wieczorem, bo zobaczcie, jakie jest niebo. Piękne, błękitne. Nawet słońce wyszło i zrobiło się bardzo, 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 bardzo ciepło. Ja teraz biegnę raz, dwa, trzy gotować obiadek. Wrócę tu wieczorem. Wtedy też myślę, że może podleję te pomidory. Zobaczę, jak się będą zachowywać, chociaż ja je dość mocno wczoraj podlałam wieczorem i one dzisiaj, jak je sadziłam, to jeszcze były mocno podlane, mocno miały po prostu mokro. Tam jeszcze kilka mam roślin, które mogłabym ewentualnie posadzić, ale to znaczy mogłabym, ja je posadzę, tylko muszę pomyśleć gdzie. Co prawda tam miałam zostawione pomiędzy truskawkami a czosnkiem pasek na truskawki i nie jestem pewna, czy czasem tego paska nie przeznaczę jednak na pomidory. Ale to jeszcze zobaczę. Na pewno niektóre posadzę w donicach. Mam kilka takich dość sporych donic i myślę, że to będzie dobra opcja. Nie wiem jeszcze, co z moimi warzywami typu marchewka, pietruszka, bo nic nie wschodzi. A w nieszczęsnych ogórkach okazało się, że zaczęła szaleć, yy, zaczęły szaleć pchełeczki, te drobne, paskudne pchełeczki. Yy, najgorzej, że nie mam żadnego takiego ekologicznego oprysku ani gnojówki, więc nie wiem, co z tym zrobić. Spróbuję poczekać, zobaczyć, może rośliny będą szybsze od tych pchełek. Natomiast jeśli się okaże, że one będą jednak wolniejsze, to czeka mnie jeszcze jeden, jeszcze jednorazowy siew ogórków. No ale zobaczę. Poczekam. Dam im jeszcze szansę. Niech troszeczkę wezmą się za siebie same. No nic, na tym kończę. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia następnym razem w moim miejscu na ziemi. Pa, pa!